No i się stało. Stało się. Chińczyk się z lekka zdeformował. Ho, ho, ho. No może to jeszcze naprawię. Nie wiem. Jutro przyjdzie nowy. <laughs> Kurde no. Ale jaja. A tutaj tak. Silnik od kosiarki, moi drodzy, rozebrany. Wszystko leży se tu w częściach. Trybka, nie trybka. Yuri Scrap Recycling, kurczę, był, <laughs> znaczy był. Pomagał mi, kurczę, i przy złożeniu też miał mi pomagać, bo tutaj trzeba ustawić, to powinny być jakieś punkty na tym trybku, żeby ustawić zawory, rozrząd. Ale chyba nic z tego nie będzie, bo jak wiecie, moi drodzy, przejdę tak, żeby trochę światła było. Rozwaliła się miska olejowa. Nie wyczyściłem dobrze tego wałka tutaj. Po tej tutaj całości, gdzie jest ta rdza. No teraz to trochę zbiło, nie? Gdzieś tu było w tym miejscu. Tu, tu. I słuchajcie. No i nie wytrzymało. No już przez drewienko to przecież napierdzielałem, aż w końcu szczeliło. No mój błąd, mój błąd. Nie zrobiłem porządnie, tak jak Yuri Scrap Recycling mi kazał zrobić. Przeleciałem szczotką drucianą, a jeszcze mogłem papierem, a nie wziąłem ze sobą szlifiery i stało się, stało się. I powiem wam, no szkoda, szkoda, bo chciałem się wziąć za ten silnik, zrobić sobie pewną rzecz. Tutaj cylinderek jest ładny, gładziutki, nie ma żadnych rys w środku. Tutaj tłok powinien być ładny. Na miska olejowa, no co, no. Tu mamy głowiczkę. Mamy głowiczkę. Poczekajcie, bo... O, jest nasza miska nieszczęsna. O, nasza nieszczęsna miska. No, raczej tego nie skleję, nie ma szans. Nie ma szans chyba, żeby to skleić, bo gdzieś coś tu jest wybrakowane. Poczekajcie. No nie ma szans, kurczę. Teraz to w ogóle gdzieś nawet... Aha, tu jest łączenie. Poczekaj, poczekaj, tu jest wzorek. No ale tu i tak czegoś brakuje. Także no nie. To nawet by nie było sensu tego kleić, bo nie wiem, czy ten silnik by mnie uciągnął. Miałem taki fajny pomysł.
<laughs> Zgapić z Yuri Scrap Recycling coś fajnego. No i moi drodzy, no nie udało się, no nie udało się. Kurczę, no jest masakra. Ewentualnie rozciąć szlifierą jeszcze tu, kupić miskę, ładnie wszystko tu pięknie wyczyścić z tych zanieczyszczeń. To już chyba bym musiał cały silnik rozebrać razem tutaj z korbowodem. Wał korbowy, korbowód i tłok ściągnąć, wyczyścić to pięknie, żeby tam ani grama piasku nie gdzieś się tam na ściance nie zgromadziło. Ale nie wiem, czy to zostawiać, bawić się z tym, czy załatwić jakiś sobie inny silnik. No Ostry mi przywiózł super, kurczę, super kosiarkę na chodzie. Udało się ją uruchomić, a ja tak spieprzyłem robotę z tą miską olejową. No taka amatorszczyzna, że aż mi normalnie wstyd. O. No, świecy nie mogłem wykręcić. Miałem takiego klucza. Od piły ten klucz nie pasuje, za mały jest. A tu widzicie, mamy zaworki. I to potem wszystko ustawić na tej zębatce tam. Ale teraz to już jest guzik. Teraz to ino to rozebrać. Albo wziąć do roboty i do paczkarki to wrzucić i zmielić to i cześć. Dobra, no nie będę przedłużać. Trzymajcie się, cześć. A tutaj z piłą to tak. Odkręcę sobie tą rączkę. No tu widzicie, jest całe zmasakrowane. By trzeba było nowe sprężyny kupić. I te gumki tutaj od wibracji silnika. Rączka skrzywiona, albo ją naprostować. Tutaj wykręcić, kurwa, wykręcić tą szpilkę, co trzymała filtr, załatwić filterek nowy i tą obudowę tu od góry. A to się kręci. To nie jest źle. Teraz na ten silnik nasadzić tu sprężynki i będzie piłka śmigać. Ale jak jutro mi przyjdzie nowa, <laughs> przyjdzie mi nowa, to będzie w zapasie, jak mi się uda to, kurczę, naprawić. Dobra, no najwyżej odezwę się, jak tutaj to jeszcze sklecę. Tak, wykręciłem te Sprężyny i te gumki tłumiące drgania. Rączkę, która jest do wyprostowania. No i zobaczcie, piła teraz siedzi jak ta lala. Ale teraz tak, załatwić sprężyny, żeby i te tłumiące drgania gumeczki, czy jak się to tam nazywa. No i jakoś to skręcić. No i jeszcze załatwić szpilkę, filtr i tą osłonę tutaj i no i nowy ten bagnet. Nie bagnet, jak się to tam, prowadnica. Prowadnicę załatwić. No i piła będzie śmigać. No dobra, na razie. Dobra, trzymajcie się, cześć.